Dzień dobry, pora na film. Już się nagrywa, tak? Na pewno zastanawiacie się, jak to ma wyglądać, jak ma wyglądać całe moje studio i w ogóle. Powiem wam od razu, dobierałem kolory między innymi, tak.
Nie no, ja powiem tak, to robi taką, tak to wygląda genialnie.
A oprócz dobierania kolorów, to przedstawiam wam w dzisiejszym filmiku, jak będzie w miarę wyglądać studio, bo jeszcze sporo rzeczy się pozmieniało i jeszcze sporo rzeczy się pozmienia, żeby to, co powstanie, zrobiło takie a kopara opadła wszystkim i było takie wow! Tak?
Co?
Ja myślę, że możemy zaczynać film. Ostatni filmik, jaki widzieliście na głównym kanale dotyczący studia, kończył się właśnie w ty... Nie, nie, kończył się w sumie na górze, ale tutaj też się odbywało parę kadrów dotyczących samego projektu. A projekt trzymam w swoich rękach, przynajmniej wstępny. Ale zanim wam go pokażę, to przejdźmy się kawałek, żeby przypomnieć sobie taka drobna retrospekcja tego, co się tutaj odbywało, o czym tamten filmik był. Ja tak troszeczkę podpowiem. Dotyczył on tego, że ciężko jest dopasować, jak zbudować swoje studio i jak zbudować swój projekt. I dzięki temu, że udało mi się tutaj przyjechać, nie, bo to trochę bez sensu, co ja mówię. Ja, ja wam powiem wprost. Uwaga, będzie jak kości zostały rzucone, tutaj będą karty zostały rzucone. Projekt. Przynajmniej tak wstępnie projekt zarysowany, bo nie jest to pełne odzwierciedlenie tego, co się będzie znajdować tam w pokoju, bo między innymi tutaj, jeżeli zobaczycie na zbliżeniu, będziecie mogli zobaczyć, to jest widok ze studia na przejście. Tylko tutaj akurat nie ma jeszcze ścianki na górze, ostatecznie w projekcie jest ścianka, ale to są rendery, które y, powstawały w trakcie. Nie będzie też kolorów, tutaj będą szare ścianki. Jak spojrzycie, mieli, mamy tutaj zapisane dokładne numerki kolorów, które chcemy y, uzyskać na ścianach, ja, zarówno z przodu, zarówno z tyłu, zarówno tutaj z tyłu, jeszcze bardziej z tyłu niż z tyłu, co jest normalnie z tyłu, no bo to jest, chodzi o to, że to jest tył jakby kadru, a to jest tył, który jest z tyłu obok kadru. Może to trochę bez sensu brzmieć, ale to ma absolutnie totalny sens. I teraz, jeżeli zobaczycie na te kolory, to oprócz tego, że na przebitce widzicie kolory, jakie były dobierane w trakcie tutaj dzisiejszego dnia, to jeszcze raz położę. To był ten oraz, czekaj, to było sto szesnaście, sto dwanaście, to jest sto dwanaście, to jest sto szesnaście. O! Główne kolory, czyli tych głównych ścian, to będzie to. A ciemna kolumna, która będzie się znajdować z tyłu, to będzie taka. Więc jak sami widzicie, zaczyna mieć to ręce i nogi. Co jest najśmieszniejsze, tych kolorów tu jest tak dużo, o czym mówiłem ostatnio, że bierzemy sobie na przykład zero sto osiem. Wydaje się, że jest praktycznie taki sam, albo jest bardzo podobny. On się tak delikatnie różni, ale jeżeli teraz zamienimy jedno z drugim, to już jest zupełnie inne odczucie, jak się na to patrzy. Jest zupełnie inne odczucie, jak się patrzy oczami, zupełnie inne odczucie, jak się patrzy kamerą. Dlatego, że nie wiem, jak to ładnie wytłumaczyć. Ja powiem tak. Tu chodzi o postrzeganie kolorów i o to, jak każdy widzi, że na przykład o, mi się najbardziej podoba ten, Mikunie się podoba na przykład ten, A ja mam u siebie na przykład zielony taki i po prostu bez niego nie jestem w stanie żyć, bo on jest taki ładny, neonowy i kolorowy. Podobnie jest troszeczkę z tymi kolorami, jak się na nie spogląda, wiecie, w rzeczywistości, czyli mamy te kolory, które są widoczne przez kamerę, przez oko, przez telefon, więc warto sobie zawsze przystawić, w zależności od tego, czy chcemy nagrywać w miejscu, w którym... Dobra, już chwila. Wróćmy do samego początku, bo to, to jest kolejny raz ta sytuacja, kiedy jest zbyt duże przejęcie wszystkim, co się dzieje dookoła. Jak sami widzicie, trzymam w ręku wizualizacje, które są wstępne, które w tym momencie widzicie na przebitkach. Mamy wizualizację przejścia, mamy wizualizację tego, co się znajduje w drugim pokoju. Te tutaj białe elementy, które są widoczne, to, to są paski LEDowe, ale myślę, że nie będę wam w tym momencie pokazywać, skąd się wzięła inspiracja. Podpowiem, że znajduje się ona troszeczkę nade mną, piętro wyżej i tą przebitkę dopiero pokażę już przy finalnym studiu, żeby nie zdradzać szczegółów tych ostatecznych. Możemy zobaczyć ścianę, która będzie najbardziej reprezentatywną, największą ścianą, na zasadzie nie tyle, gdzie to, że to jest najbardziej reprezentatywne, a to jest na zasadzie reprezentatywne, że tu się znajduje logotyp. Tutaj żeśmy się długo zastanawiali między innymi nad tym, jak tych sierżantów ułożyć, czyli te, te strzałeczki tutaj do góry, żeby one fajnie wypełniały cały kadr, jakie kolory dobrać. Mamy rozpisane, który kolor razem z numerkami, jakie mają być ułożone w którym miejscu. Powiem wam, ja się nie mogę doczekać, aż się uda całość zrealizować, aż się uda pociągnąć zasilanie do tych pasków LEDowych, aż w końcu znajdę się w tym miejscu i będę mógł powiedzieć, kurczę, nie słyszę żadnego pogłosu. I teraz pojawia się to pytanie, ile to wszystko będzie mnie kosztować. Otóż od razu odpowiadam. Ja mam zaakceptowany projekt, mam zaakceptowane wszystkie kolory pianek. Jedyne, co mi pozostaje, to jeszcze wrócić do siebie do domu i niektóre wymiary dokładnie jeszcze raz sprawdzić, bo jak sami dobrze wiecie, są u mnie dosyć krzywe ściany. I jak to będę wiedział i tylko podam te wszystkie wymiary, to już jutro, być może pojutrze powinienem się dowiedzieć dokładnie o tej pełnej cenie, ale to zdradzę wam już w głównym materiale, jak będziemy robić ten unboxing studia, gdzie wam pokażę, jak wyglądał proces montowania wszystkiego, jak wygląda teraz studio w tym momencie, jak brzmi samo studio, bo przede wszystkim też nam o to chodzi, żeby to wszystko ładnie brzmiało, a tymczasem póki co będę jechać i będę domierzać pozostałe elementy, tak żebyśmy mieli wszystko dopięte na ostatni guzik. Wydajcie znać w komentarzu, ile obstawiacie, ile wychodzi za jeden metr kwadratowy, a ile wychodzi za całość razem z robocizną, czyli razem z montażem, podłączeniem tego wszystkiego, bo też będą elementy elektryczne. Wróciliśmy, droga nam minęła w miarę miło, no tak normalnie, no wróciliśmy po prostu i jak dotarliśmy, to zrobiliśmy dokładniejsze pomiary, żeby sprawdzić, żeby wszystko się zgadzało, żeby później projekt był po prostu... Akcja jest taka. Dopracowany jest projekt na dzień dzisiejszy już finalnie. Nie będę wam pokazywać tego finalnego, co tam się jeszcze drobne takie małe rzeczy pozmieniały, bo zostawię to jako taką wisienkę na torcie na finalny filmik. A póki co zostawiam was takim krótkim materiałem, żebyście mogli troszeczkę zobaczyć tego inside info. Tak jak na tym wszystkim, jak na tym kanale dużo rzeczy się pojawiało jako takie dodatkowe vlogi, które pokazywały takie małe dodatki, insighty z życia i to byłoby na tyle. Nie będę was dłużej zatrzymywać. Dziękuję wam bardzo za oglądanie. Trzymajcie się, dwa inne filmy. Lampka!
Cześć!